Super fajnie. Jestem trzeci rok na tym turnieju.
Być trochę lepsza pogoda, żeby nie było tak duszno, ale tak to jest super. W Polsce jesteśmy, trzeba ponarzekać. <laughs>
Strzelamy, bawimy się, ludzie zadowoleni.
Tutaj na turniej jak się przyjeżdża, to naprawdę no nie ma osoby niezadowolonej.
Tutaj przede wszystkim podziwiam organizatorów za ogrom pracy włożonej w ten turniej. Niesamowita ilość celów, niesamowita ilość ścieżek, trud włożony w to, żeby tak naprawdę to było tak fantastycznie, ponieważ to wymaga bardzo dużej po prostu siły fizycznej, czasu, zaangażowania, chęci, więc pełen podziw dla organizatorów tutaj turnieju.
Sam turniej troszkę bardziej wymagający, niż bym się spodziewał, głównie z powodu tego, że metalowy środek tarcz, więc mamy troszkę strat, jeśli chodzi o ekwipunek, ale zabawa i tak przednia.
Ale jest bardzo rozbrajający jest w tym roku, <laughs> powiedziałam. Dużo strzał idzie na przemiał.
Cele są takie, że ciężko spotkać podobne na innych turniejach, więc bardzo polecam, warto się wybrać.
Deszcz Strzał w Stobiernej odbywa się już po raz piąty. Jak zwykle 2 dni strzelania, 3 bloki turniejowe.
Łuczników jest setka i mam nadzieję, że setka wyszła w trasę i setka wróci.
Mamy łuczników z Poznania, z Warszawy, z Krakowa, mamy łuczników z Chełmży. Bardzo się cieszymy, że ten turniej cieszy się takim zainteresowaniem. Mamy też osoby, które na tym turnieju są od samego początku na wszystkich edycjach.
Ludzie się świetnie bawią, są rozstawione tory łucznicze na 3 panele takie do strzelania. Jeden to jest 3D, drugi taka tarczówka bardzo fajna, oparta o tarcze wikińskie z umbem po środku. To jest taki metalowy środek na tarczach, więc ludzie mają trochę stresu, że jednak celując w środek niestety <laughs> strzały pękają.
Myślę, że fajni ludzie, fajne hobby, można potrenować i sprawdzić swoje umiejętności i doskonalić przede wszystkim.
Lubię strzelać, to jest zawsze jeszcze fajnie, jak to jest impreza reko, impreza historyczna, można się ubrać w odpowiednie ciuchy. Także sama przyjemność, a tutaj jest zawsze pogoda taka, jak widać tym razem. Jutro ma być burza, co prawda.
Trasa jest wymagająca, świetnie przygotowana, no i cele są zróżnicowane i stawiają dosyć wysoko poprzeczkę jak dla nas.
Ważna jest zabawa, ważne jest towarzystwo, a strzelanie, no to wiadomo, że trzeba dużo strzelać, żeby dobrze strzelać.
To jest takie trochę też hobby. Gdzieś to tak wypłynęło w trakcie nieposiadania tak naprawdę przeskoku między jedną pracą a drugą i gdzieś coś chciałem znaleźć, żeby, tak jak pan powiedział, odskocznia może troszkę się gdzieś tam wyluzować, no i pojawiło się to łucznictwo.
Jest to na pewno coś, co daje pewną odskocznię od rzeczywistości, ale też daje bardzo dużo takich wymiernych korzyści, jak trening skupienia, jak wyciszenie organizmu. Na zasadzie troszeczkę mantry, troszeczkę takiego wyciszenia siebie i swoich myśli, dlatego że jak się strzela, to nie powinno się myśleć o niczym innym, tylko o strzale.
Wydaje mi się, że to jest jeden z najfajniejszych turniejów historycznych, które są dostępne w Polsce i co roku chętnie na niego jeździmy. Także zapraszamy do osady w Stobiernej.